Szpony istoty. <gasps> Patrzcie, faktycznie. To jakiś potwór by. To jest jakiś potwór. Możemy to sobie zeskanować. Szpony zamarznięte istoty. O ja pierniczę. Wow. Witam was serdecznie, ja jestem Didi. My sobie wracamy po dłuższej przerwie do Subnautiki Below Zero. Kurde, jaka niefajna pogoda się robi. No akurat przed chwilą jeszcze tak fajnie było. No, nie podoba mi się. Słuchajcie, długo, długo nie było odcinków z gry, ale to dlatego, że wyszedł update. Update, który dużo, dużo gdzieś pozmieniał w historii całej tutaj, znaczy jakieś nowe wątki chyba dodał, ja nie wiem dokładnie. W każdym bądź razie, żeby ten update działał, to no, trzeba było zacząć grę od nowa, stare save'y z tym update'em nie działały, także postanowiłem zagrać od nowa, zacząć grać od nowa po raz enty, chyba trzeci czy czwarty, ale doszedłem do momentu, w którym ostatnio kończyliśmy przy poprzednim save'ie, także mam wszystko to, co miałem w poprzednim save'ie. I w sumie tak jakby, no tyle, że czekaliście długo na odcinek, no ale to tak jakby nic się nie wydarzyło. Ja postanowiłem tutaj przejść na drugą stronę mostu. Jesteśmy oczywiście na tej krainej, na tym krze lodowej, czy co to tutaj jest, gdzie ukryta jest baza. I co ja miałem wam powiedzieć? Ostatnio byliśmy tutaj w tym, tutaj gdzieś jest pierwszy most. Taki też, taki sam most, tylko jeden. I tam za tym mostem jest ten potwór, który zniszczył nam ten Snowfoxa, tego motor ten, czy jak to nazwać. No i tutaj postanowiłem wejść jeszcze na drugi most. Tutaj nie badaliśmy, co tutaj jest, także zajrzyjmy tam sobie. Podejrzewam, że też będzie tutaj ten potwór, no i kurde, jeszcze nam zniszczy tutaj naszego robota, ale no trzeba zajrzeć, zobaczyć, trzeba rozwijać historię do przodu. Tutaj pisaliście mi ostatnio, bardzo dziękuję za wszelkie podpowiedzi, <clears throat> że potrzebuję zrobić, żeby tego potwora ominąć, jakąś, Boże, jak to się nazywa? Przynętę. Przynętę jakąś. Ja gdzieś tutaj mam tą przynętę. Gdzie ja tą przynętę dałem? Odstrasza soniczny. Chyba o to chodzi. Odstrasza obiekty. Podejrzewam, że o to chodzi. Kurde, nie mam baterii, to bym sobie teraz... I tak nie mam przecież tutaj tego do kraftowania, tej maszyny do kraftowania. W każdym razie <clears throat> podejrzewam, że o to chodzi, także dziękuję za podpowiedzi. No. A czemu nie ma dźwięku? Dziwnie, dźwięku przez chwilę nie było. Dobra, zajrzymy sobie tutaj.
Tylko ciulowa pogoda się robi, zaraz nic nie będę widział. Kurde, jest kilka odnóg tutaj. Chciałbym wszystkie sprawdzić oczywiście. Co mamy tutaj? Snowfox fragment, ale już Snowfoxa mam wynalezionego. O, tutaj coś jest. Tu coś jest, popatrzcie. A tutaj coś jeszcze leży. Pewnie też Snowfox. Snowfox. Tu jest jakaś maszyneria. Okej, coś nowego. Wejdźmy sobie zobaczyć, co tu ciekawego nas czeka. Już zamarzam, no serio, tak szybko. Troszkę się rozgrzałem, mam te... Kostka odżywcza. O! Mamy nowe dane. Moduł skoku Snowfoxa. Okej.
Blueprint acquired.
Zawsze coś. Zawsze coś do przodu, nie? Co tu jeszcze jest? Chyba nic więcej. Weźmy sobie ten wapień. Nic więcej tu nie ma. Dobra, wracamy do robota. Czekajcie, jeszcze tu... Dla pewności się rozejrzę tutaj. <clears throat> A nie, więcej nic nie ma. Chodźmy sobie w tamte odnogi tej trasy tutaj. Tu jest jakaś... Tam coś się świeciło, widziałem. Coś tam też jest. Mam nadzieję, że tu nie będzie robota. Co tu jest? Co to jest? Lód. To chyba on odbijał światło, kurczę. No, schodzimy do jakiejś jaskini. Zaczyna się robić ciekawie. Czemu to tak czerwono jest? Okej. Tu na pewno coś będzie, jakieś urządzenia obcych albo coś.
Warning.
Ostrzeżenie.
Detecting a Leviathan class lifeform nearby. The lifeform is currently stationary. Beware of ambush.
Na zasadzkę. Co to znaczy wszystko? Kurde, teraz się boję tam iść. Uważaj na zasadzkę, czyli tak jakby tutaj czekał lewiatan na nas. Nieruchomo, ale że zaraz wyskoczy, czy coś w tym sensie, nie? Wiecie co, ja tam na razie nie będę schodził. Ja sobie zrobię ten odstraszacz i dopiero tu zejdziemy, bo ja się boję, że ja zginę. O, słyszę, słyszę. On tam jest. Wrócimy sobie tutaj, ale z tym odstraszaczem. Kurde, jeszcze noc się zrobiła. No ja pierniczę. Jak będzie mi ten odstraszacz, to sobie tam wrócimy do tej jaskini. Rozejrzymy się tutaj jeszcze, tylko ja się zaraz zgubię pewnie. Kurczę. Tutaj. Tu sobie zejdźmy, zajdźmy. Co to jest jaskinia? Nie. A tu pewnie też będzie ten potwór. Wiecie co, poczekamy sobie na dzień, bo ja nic nie widzę. Wy pewnie też.
Okej, jest już trochę jaśniej. <clears throat> Podejdźmy sobie tu dalej. Może coś jeszcze ciekawego znajdziemy. Kurde, dużo terenu do odkrycia tu jest. Tutaj. Tu jest lód, ja się boję, że tutaj ten potwór będzie. Wejdźmy sobie tutaj na górę troszkę. Ciekawe, czy też struktury obcych są na górze gdzieś tu, czy tylko pod wodą. No w sumie są, bo ostatnio tą tabliczkę fioletową znaleźliśmy na górze, no to chyba w sumie są. Kurde, nie wiem, czy tu mogę wejść. A to jakiś wodospad taki zamarznięty. Nie mam pojęcia, gdzie jesteśmy teraz. Przydałaby się jakaś mapa <laughs> albo coś. Ciężko się rozeznać tak. Tutaj. Gdzie my jesteśmy? Tutaj jest, popatrzcie, Sea-Track, ale on został zostawiony po drugiej stronie tej góry. Tak to wygląda, jakbyśmy... Ojej, ten potwora słychać. Tak to wygląda, jakbyśmy mieli możliwość tutaj gdzieś dojść górą do Sea-Tracka. To było ciekawe, jakbyśmy jakąś inną drogę znaleźli. Nie wiem, czy ja tutaj byłem. Być może już tutaj byłem. Wszystko tak samo wygląda. Nic tu, niczego tu nie mogę dojrzeć ciekawego. To jest nasz przyjaciel, ale on nam nie zagraża raczej. Przynajmniej gdzie jesteśmy tutaj, w tej maszynie, nie? W tym robocie. Kurde, gdzie my jesteśmy? Zgubiłem się już. Najgorsze jest to, że ja wody nie wziąłem. Nie mam wody. Jeszcze taka mgła. Ja pierniczę. Co to? Snowfox fragment. Nie wiem, gdzie my jesteśmy. Być może chodzimy w kółko. Dobra, moi kochani, ja nie będę was tutaj zanudzał. Nagram. Jak coś będzie się działo, to nagram. Słuchajcie, poszedłem zrobić sobie to urządzenie. Ten odstraszacz soniczny. Mogę to postawić na ziemi, ale akurat nie w tym miejscu. Nie wiem jeszcze, jak to działa, zobaczymy to z czasem. No i wybrałem się w nocy, żeby dojść do tego mostu drugiego tam do tej jaskini, gdzie był ten potwór, żeby wykorzystać ten odstraszacz soniczny i przejść dalej. Ale się pogubiłem i słuchajcie, trafiłem do jakiejś jaskini tutaj. Jest ciemno bardzo, ale patrzcie, tu jakieś konstrukcje też są.
Także teraz mnie to zaintrygowało cholernie. I w ogóle spadł nam 2 kilometry stąd jakiś nagroda od prekursorów. Nie wiem, o co chodzi. Popłyniemy tam sobie, jak widzimy, tylko jak wrócimy do oceanu. Kurde, co tu jest? Wow, co to za budowla? Ale tu ciekawe rzeczy znajdziemy na bank. Czekajcie, się tu rozejrzę najpierw. To możemy na górę wejść sobie. Co to? Ja bym kogoś słyszał. Takie jakby głosy. Tu jest jeszcze... A tu jest wyjście jakieś. Weźmiemy sobie kilka tych... Co to jest? Popatrzcie. Weźmiemy sobie kilka tych owoców ciepnika. Dzięki temu będę miał pewność, że nie zamarznę. Gdzie my tu wyjdziemy? Tą jaskinią. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Chodźmy zobaczyć sobie tą strukturę. Już mnie to ciekawi cholernie. Co to jest, kurczę? Tam jest jakaś jaskinia. Coś zielonego się świeci, ale nie mam pojęcia, co to. Dobra, zejdźmy tam se. Jak biegnę, to latarka... Nie mogę latarki wyciągnąć. Kurczę, co to tutaj jest? Jakieś kolejne tajemnice odkryjemy tu. Co oni tu robili, kurczę? Wydobywali coś, czy jak? Ale zepsuta jest wejście, już widzę. Chyba że winda będzie działać. Tu mamy windę. Przywołaj windę, o! Czyli działa chyba. Tu coś mamy. Przewód miedziany. Może jakieś dane tutaj będą schowane, zobaczmy. Co to jest? Smar, okej. Okej, mamy jakieś dane tutaj. A to co to jest? Dziennik. Rzeźba lodowa. Podnieś szkło. Co oni tu robili? Kasetka z danymi, okej. Kombinezon cieplarniany. O, popatrzcie.
New blueprint.
To się przyda jak najbardziej. Zaawansowany zestaw elektryczny. Co tutaj jest za urządzenie? Tu jeszcze w dół jest jakieś zejście. Tylko ja nie wiem, czy nie będziemy potrzebowali właśnie tego kombinezonu. Dobra, zaraz się przekonamy. Chodźcie. Patrzcie, jaka dziwna struktura, jakby ze szkła. Ale tam w ogóle ja widziałem, tak jakby rzeźba właśnie była, popatrzcie. Tu jakby zęby, widzicie to? Nie wiem, czy to widzicie. Kurde, mi się wydaje, że to albo rzeźba, albo zamrożony jakiś potwór tutaj jest. Nie wiem, może mi się tylko wydaje, może ten mózg płata mi figle. Tam jest jakiś kombinezon.
Okej, co mamy tutaj? Kolejne dane. Szpony istoty. Później sobie sprawdzimy, co to jest. Kwas chlorowodorowy. Coś nowego. Szpony istoty. <gasps> Patrzcie, faktycznie. To jakiś potwór by. To jest jakiś potwór. Możemy to sobie zeskanować. Szpony zamarznięte istoty. O ja pierniczę. Wow. Mega to wygląda, jakie to potężne musiało być. Czyli dobrze widziałem tam zęby. To zamarznięty tutaj jakiś potwór jest. O kurcze. A to? Tam ktoś jest w środku, czy mi się zdaje? Nie, nie ma nikogo. Tu chyba, aha, to oni chyba wiercili w tym lodzie tutaj. Mhm, czy ja mogę coś wziąć? Nie, ja z tego też skorzystać nie mogę. Może coś jest w tym? Nie, też nie mogę wziąć nic. Okej, ale bardzo ciekawy aspekt, słuchajcie. Szpony istoty, ja pierniczę. Jakiegoś potwora tutaj znaleźliśmy. Nieźle, nieźle. Okej, wracamy. Jeszcze na górę spróbujemy się dostać. To jest jakaś winda, kurczę. Mam nadzieję, że ona działa, bo inaczej tam nie wejdziemy. Czekajcie, muszę przywołać ją najpierw. Kurde, nie działa chyba. Włącz... Aha, tu jest winda. Okej, jednak działa. Okej, nie wiem, czy źle nie zrobiłem, że nie wziąłem tego kombinezonu, tu nie wjechałem kombinezonem. Tak chodzę bez kombinezonu. Przywołaj windę. Tu coś mamy. Guma silikonowa. Włókno syntetyczne. O!
New blueprint acquired.
Też coś nowego. Bardzo wytrzymałe włókna syntetyczne. Pewnie z tego materiału można robić te kombinezony cieplne. O ja pierniczę, jaki potwór. Ale jaki piękny on jest. To jest jakiś lewiatan? Wygląda na to, że lewiatan. Rogi zamarzniętej istoty. Głowa zamarzniętej istoty. 3 z 5. Ja pierniczę, zęby. Przeskanujmy sobie. Mega to wygląda, ale to jest potężne. O ja pierniczę, co oni tutaj robili? Oczekiwanie. Mamy jakieś kolejne dzienniki. A to? Co to za maszyna śmieszna? Mega, mega to wygląda. Takie dziwne wypustki takie ma. O, coś mogliśmy zbadać. Zainfekowane krosty.
Krosty zainfekowane. Dobra, wejdźmy sobie na górę.
New creature discovered.
Ale zobaczmy sobie w bazie danych o tym zwierzęciu poszukajmy. Co tu jest napisane? Opis wiercenia żywienia w lodzie. Szpony istoty, badania szponów. Nic więcej tu nie ma o tej istocie? Głowa istoty. Co to za istota jest? Lewiatan. Zamarznięta istota. Czaszka zamarzniętej istoty. Dużo miejsca na mózg, lecz są tu głównie kości i tłuszcz. Krosta zainfekowana. Zachowane krosty zawierają bakterie kara, wysoce zakaźne. O kurczę. Dobra, wejdźmy sobie jeszcze tam wyżej. Mam nadzieję, że ja się tu niczym nie zarażę. Czy ja mogę to pobrać? Gdzie ja mam nóż? Podejrzewam, że raczej nie, ale spróbujmy. Nie. Okej, czyli odkryli tutaj jakąś istotę zamarzniętą i badali ją. Ciekawe, ciekawe. Ciekawe, czy jeszcze jakaś żyjąca jest istota taka. Ale wygląda to mega. Dobra, wracajmy sobie do robota.
Welcome aboard, Captain.
Okej, moi kochani, ja wracam do bazy swojej, ale tej podwodnej. W kolejnym odcinku wam pokażę, jak ona wygląda, ponieważ praktycznie od nowa ją robiłem. Nie wiem, gdzie tutaj wyszedłem. Gdzieś pewnie tędy wyjdziemy, tam jest jakaś jaskinia kolejna. Zobaczmy sobie jeszcze tutaj. Tu na górze coś jest? Nie. Gdzie ja tu wyjdę? Tu jeszcze jakaś jaskinia jest. Może coś tu znajdę jeszcze ciekawego. Ale ten potwór... Mega, mega sprawa. Kurczę. O kurde, tego słuchaj gdzieś naszego przyjaciela tutaj. Mam nadzieję, że nie ma go tutaj w tej jaskini. A to nie jest ta jaskinia, co nam... Tak, to tutaj ja chciałem przyjść. Tutaj chciałem przyjść, dobra. Czyli nawet nie był tam ten odstraszacz potrzebny. Dobra, moi kochani, ja wracam do bazy po naszej podwodnej. Mamy 2 km do niej. W następnym odcinku pokażę wam ją i pokażę wam, co też znajdziemy w tym punkcie, który tam, w punkcie zrzutu, który nam spadł. Też 2 km stąd niecałe. Także zapraszam serdecznie do odcinka. Mam nadzieję, że ten wam się podobał. Ciekawe, czy tu jeszcze coś do odkrycia jest. W sumie w tamtym rejonie nie byłem jeszcze.
Trzeba będzie to też sprawdzić. Dobra, ja już kończę. Zapraszam do kolejnego odcinka. Pytajcie o lajkach, komentujcie, subskrybujcie. I do zobaczyska. Piona!